Witam Państwa bardzo serdecznie w szczecineckim programie samorządowym, którego dzisiejszym gościem będzie pan burmistrz Daniel Rak, którego również serdecznie witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, coraz ładniejsza pogoda za oknem, to oczywiście automatycznie nasuwa nam skojarzenia z latem, a lato mimo pandemii, mimo obostrzeń zapowiada się w Szczecinku na bardzo ciekawe.
Wie pan, no przede wszystkim, panie redaktorze, i wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że ta pandemia, z którą się walczyliśmy, zmagaliśmy przez ostatni ponad rok czasu, miała wpływ na to, co się dzieje w mieście, jeżeli chodzi przede wszystkim o tą strefę oferty dedykowaną dla mieszkańców, zarówno sportową, jak i kulturalną. Przez ostatni rok praktycznie zarówno Szczecinecki Ośrodek Sportu i Rekreacji, jak i Samorządowa Agencja Promocji Kultury walczyły o przetrwanie, o to, żeby kadrowo pozostawić zespoły, które są wpracowane. Dzisiaj, biorąc pod uwagę to, że ta pandemia, patrząc na wyniki chociażby z ostatniego tygodnia, są dosyć, dosyć optymistyczne i z dnia na dzień widać coraz mniej zachorowań, coraz mniej przypadków zgonów. To wszystko doprowadza do tego, że już są pierwsze zwiastuny zniesienia obostrzeń, tego, że rozluźniane są zakazy. My cały czas przyglądamy się, patrzymy, jesteśmy w gotowości. W tym tygodniu odbyło się duże spotkanie z Samorządową Agencją Promocji Kultury. Były rozpatrywane różnego rodzaju warianty. W kilku wariantach zresztą dyrektorzy mają przygotować taki kalendarz imprez. Mamy tutaj, jeżeli chodzi w ogóle o kalendarz imprez, o pewne przyzwyczajenia mieszkańców na pewno bogaty. Są oczekiwania zarówno Szczecineczan, jak i w ogóle całego powiatu szczecineckiego, że w końcu ruszą imprezy. No i już jesteśmy na dzień dzisiejszy w ponad połowa maja za nami. Imprezy cykliczne, tak jak chociażby bieg Winanda Osińskiego, już się nie odbyły. To ta tradycja pierwszego weekendu już minęła. Zastanawiamy się, czy w jakiejś innej, mniejszej formule nie przeprowadzić tego biegu, ale póki co na dzień dzisiejszy tego rodzaju imprezy sportowe są zawieszone.
Myślimy o imprezach i o samej formule, chociażby takiej imprezy, która przez wiele lat była w Szczecinku, mówimy o fieście balonowej, tak? Do tej pory była kumulacja, był wieczór z balonami na Osirze, była muzyka, mnóstwo ludzi. W ostatnich latach zamykaliśmy nawet ulice, żeby zwiększyć bezpieczeństwo. Dzisiaj przebywanie w jednym skupisku tak dużej ilości mieszkańców no, już budzi pewne niepokoje. Zastanawiamy się nad samą formułą. Kilka lat temu też zaczęły się tutaj przymiarki do jakby przeorganizowania tej imprezy. Mamy dzisiaj już innego partnera, jeżeli chodzi o fiestę balonową. Czy to będzie nazwa fiesta balonowa, czy inna, to jest jakby wtórna sprawa. Powinniśmy myśleć o tym, żeby wracać do normalności i chociażby taką w zmienionej formule, ale jednak fiestę balonową przeprowadzić w Szczecinku. Zastanawiamy się nad zagospodarowaniem przestrzeni przy zamku, przy naszym placu do imprez. Czy robić taką imprezę, czy się zdecydować. Naprawdę wiele znaków zapytania. Na pewno będę chciał rozmawiać na klubie z radnymi koalicji, jakie oni mają zdania na ten temat. To oni mają też przecież w swoich okręgach przestrzeń do tego, żeby sądować. My z punktu widzenia finansów na pewno można powiedzieć, mimo tego, że były ograniczone wpływy, cały czas staraliśmy się oszczędzać, oszczędzać i jeszcze raz oszczędzać. I ktoś powie w dobie pandemii, dlaczego wy myślicie o takich eventach? Trzeba starać się wrócić do normalności. Mieszkańcy chcą się spotykać, widać zresztą po aktywności chociażby w samym parku, jak ten park jest uczęszczany. Kilka promieni słońca wystarczy, żeby wszystko tętniło życiem. Także myślimy o tym. Ja jestem wielkim entuzjastą tego, żeby wracać do normalności, ale przy zachowaniu mega, mega ostrożności i odpowiedzialności.
I tak samo ostrożnym trzeba będzie być przy tradycyjnej dla Szczecinka strefie kibica, bo zanim nastąpi lato, czekają nas jeszcze piłkarskie emocje do przeżycia wspólnie.
Początek czerwca, tak, duża impreza sportowa Euro 2020 w 2021 roku. Rzeczywiście tak jest i tutaj też właśnie chociażby sama organizacja strefy kibica, która hulała, można było powiedzieć tak kolokwialnie, bardzo, bardzo cieszyła się wielkim powodzeniem wśród mieszkańców Szczecinka i nie tylko, a organizowana była przy Zamku Książąt Pomorskich w poprzednich latach. Nie chciałbym tutaj nic zmieniać. Uważam, że miejsce jest na tyle dopracowane. Organizatorzy, czyli Samorządowa Agencja Promocji Kultury, ma naprawdę bogate doświadczenie i szykujemy się do tej strefy kibica. Oczywiście, jeżeli chodzi o sprawy formalne, też trzeba będzie tutaj zadbać o to, żeby było, zaczynając od licencji, która już jest, można powiedzieć, zarezerwowana, a być może nawet wykupiona.
To później poprzez ochroniarzy, poprzez zachowanie i zorganizowanie tej przestrzeni, gdzie będą mieszkańcy się spotykali. No, mamy do tego już, tak jak Państwo wszyscy wiecie, i Telebim, i wspaniałych kibiców w Szczecinku, także mam nadzieję, że już 14 na meczu ze Słowacją będziemy mogli razem spotkać się przy zamku i że wówczas nie będzie żadnych obostrzeń i wspólnie będziemy mogli kibicować dla biało-czerwonych.
Po optymistycznych letnich tematach na koniec naszej rozmowy pozwolę sobie przejść do kwestii dużo poważniejszej. Nie jest tajemnicą, podróżując chociażby ulicą Cieślaka, że miejsca na aktualnym cmentarzu jest coraz mniej. Jakie więc plany względem tego obiektu, względem tego tematu ma ratusz?
Chyba wszyscy mieszkańcy wiedzą, to na samorządzie ciąży obowiązek zabezpieczenia tych miejsc grzebalnych i to my musimy myśleć i wyjść krok do przodu. Zresztą ponad 10 lat temu były już pierwsze głosy i sygnały, że trzeba myśleć o rozbudowie i taki cmentarz drugi został w części, w pierwszym etapie wykonany. Wjazd i dojazd do tego nowego cmentarza, który jest zlokalizowany w dzielnicy Marcelin, już za wiaduktem kolejowym został wykonany. No nie było tam jeszcze żadnych ceremonii pogrzebowych. Zdajemy sobie sprawę z tego, że no wszyscy by chcieli, żeby ich rodziny były chowane na cmentarzu komunalnym, tym naszym tutaj szczecineckim. Natomiast no, cmentarz nie jest z gumy, tak? On jest z jednej strony ograniczony torami, z drugiej strony drogą krajową 20, drogą krajową 11, później są tereny ogrodów działkowych, które są dosyć podmokłe i ilość rowów melioracyjnych dyskwalifikuje w ogóle już jakby inny sposób wykorzystania tego terenu, a na pewno nie nadają się te tereny już pod cmentarz. Każda osoba, która zajmowała się tym, jak powinien być usytuowany cmentarz, jakie powinny być parametry grunty, wie dobrze, że nie można tego po prostu przypadkowo lokalizować w jakiejś przestrzeni. Stąd też już dzisiaj trzeba zacząć informować mieszkańców, że no niestety dojazd do cmentarza będzie na pewno utrudniony. Wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że przy ulicy Cieślaka, kiedy się mówi o Lipowej, jest przystanek, każdy czy dojedzie na parking, czy dojedzie autobusem, szybko się przemieszcza w kierunku grobu, gdzie bliscy leżą, czy znajomi. Także parę miesięcy temu zastanawialiśmy się, czy nie wykorzystać pewnych rezerw i czy na przykład PGIEK, który odpowiada za utrzymanie i porządku, i czystości, i organizację tych kwater, nie powinien wyjść poza pewną przestrzeń tutaj ograniczoną pomnikiem, który upamiętnia koniec, zakończenie wojny. Oczywiście takie decyzje padły, ale nie chcielibyśmy, żeby te miejsca pochówku też znajdowały się bezpośrednio przy płocie, przy drodze.
No, ma być to ten charakter naprawdę dobrze zorganizowanego cmentarza chciałbym, żeby został utrzymany. Stąd też już dzisiaj zaczynamy się przymierzać do tego, żeby organizować pierwsze pochówki już w dzielnicy Marcelin. Zdaję sobie sprawę z tego, że mieszkańcom będzie to na pewno budziło duże emocje, wątpliwości, czy to dobry, czy to już, czy to akurat ten moment, ale na zmianę decyzji tego typu nigdy nie ma dobrego czasu. Także ja odpowiedzialnie, zdając sobie sprawę z rezerw, z ilości wolnych kwater, już dzisiaj niestety muszę podjąć taką decyzję, żeby PGIEK w najbliższym czasie zaczął już organizować miejsca pochówku na nowym cmentarzu w tej nowej dzielnicy Marcelin. Tam jest wykonany pierwszy etap tej inwestycji, nie ma tam jeszcze kaplicy. Na pewno będzie przez jakiś czas, będziemy musieli podjąć decyzję, w jakim zakresie zrobić projekt, czy w jakim stopniu wykorzystywać istniejącą infrastrukturę tą na cmentarzu tym starym. Zobaczymy, tak? Natomiast na pewno już w najbliższym czasie tych miejsc grzebalnych zabraknie na starym cmentarzu. No i niestety, tak jak powiedziałem, będziemy musieli pamiętać o tym, że pochówki będą miały miejsce w dzielnicy Marcelina, na tym cmentarzu drugim, nowym. Niestety tak będzie.
Czy znamy już pierwsze liczby dotyczące tej inwestycji, na przykład ile kwater przewiduje się?
Znaczy tam, jeżeli chodzi o ilości kwater, to ten teren został zarówno infrastruktura drogowa, czyli można tam dojechać, dojść, teren jest ogrodzony, teren jest przygotowany do pochówków. Docelowo to jest na ponad 10 tysięcy miejsc. Ten teren i rezerwy w planie zagospodarowania przestrzennego są dużo większe. No, nie było, bo tak jak powiedziałem, wydawało się już 10 lat temu, że już lada dzień nastąpi ten moment, kiedy trzeba będzie chować swoich znajomych na nowym cmentarzu. Udało się poprzez różnego rodzaju wygospodarowania przestrzeni na tym starym cmentarzu odsunąć to, ale czas pokazuje, że dobrze było, że podzieliliśmy to na etapy. Teraz jest zrobiony pierwszy etap na bodajże 1,5 tysiąca kwater i później, no nie chciałbym po prostu już dalej tego tematu rozwijać, bo mówimy o smutnym temacie i natomiast jesteśmy do niego na pewno przygotowani.
I tym tematem pozwolę sobie zakończyć nasze dzisiejsze spotkanie, za które tradycyjnie Panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był Pan Daniel Rak, burmistrz miasta Szczecinek. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne programy.